Witam bardzo serdecznie, z tej strony Wiktor i witam Was na kanale Chłopcy z Reymonta. I dzisiaj odpowiem na parę pytań, które mam tutaj przygotowane. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam na dół, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie omijać więcej ciekawych filmów na tym kanale. I komentarz oczywiście. A teraz myślę, że możemy na spokojnie zacząć. A więc pierwsze pytanie.
Czy Wisła Kraków dojdzie do drugiej rundy eliminacji do Ligi Europy, eliminując Llapi?
Szczerze uważam, że tak. Myślę, że Llapi pokonamy, może nie na luzie, myślę, że będą lekkie komplikacje, ale ostatecznie to my wyjdziemy zwycięsko z tych dwóch spotkań. I mogę jeszcze obstawić wyniki, no to w Krakowie obstawiam 3-1 dla Wisły, a w Kosowie 1-0 dla Wisły. Tak optymistycznie dosyć, ale wierzę w chłopaków. A więc drugie pytanie.
Czy Wisła Kraków zagra w grupie Pucharów Europejskich?
Uważam, że nie. Uważam, że może nam bardzo mocno w tym przeszkodzić Rapid Wiedeń. Oczywiście mówiąc o grupie Ligi Europy. Ale uważam, że w lidze konferencji nie będziemy mieli wcale łatwiej, chyba że przegramy z tym Rapidem. I oczywiście wygramy z Llapi, no to trzecia runda. Możliwe, że coś tam będzie się dało ugrać, ale uważam, że są na to małe szanse i nie nastawiam się na to, tak mogę powiedzieć. I kolejne pytanie oczywiście.
Czy Rodado zostanie?
Rodado. Jest to ciężka sprawa, tak żeby powiedzieć, może to być dla niektórych łatwe, ale dla mnie szczerze ten sezon pociągnie w tej Wiśle, ale no w następnym sezonie myślę, że odejdzie i będzie to odejście Rodado będzie dla nas kulminacyjne do spadnięcia do drugiej ligi, a może pierwszej ligi, bo wyjdziemy, kto wie. Nie no, nie wyjdziemy. Kolejne pytanie, kolejne pytanie.
Czy jeśli zostanie, to będzie miał minimum 20 bramek?
Moim zdaniem, jeśli Rodado zostanie, to będzie miał 23 bramki i dobije to 4 asystami. Tak obstawiam, czyli odpowiadając na pytanie, tak będzie miał plus 20 bramek i uważam, że będzie miał pierwsze miejsce strzelców w pierwszej lidze.
A więc, wiecie co powiem. Kolejne pytanie.
Czy Moskal będzie trenerem do końca sezonu?
Moskal będzie trenerem Wisły do końca sezonu. Uważam, że sprawa trenerów w Wiśle jest niesamowicie zawiła i można o tym gdybać i gdybać, ale odpowiadając na pytanie, myślę, że do końca sezonu zostanie. Chyba że będzie naprawdę tak tragiczny jak Rude. Ale uważam, że Moskal poradzi sobie w tym sezonie, w tej rundzie Wisły. I co mam powiedzieć? Może zostanie na dłużej? Możliwe. Kto wie? AI ma zawsze swoje zdanie.
Wisła Kraków zajdzie do półfinału Pucharu Polski lub dalej.
Myślę, że Wisła w tym roku jej się udało z Pucharem Polski, ale w tym roku moim zdaniem może być ciężko i myślę, że skończymy na półfinale albo ćwierćfinale, czyli mogę powiedzieć, że zajdzie do półfinału, czyli tak.
Czy Wisła będzie brała udział w barażach?
Czy Wisła będzie w barażach? Bardzo ciężkie pytanie, no bo wiadomo, nas jednego dnia możemy pokonać najmocniejszy klub z pierwszej ligi, a drugiego dnia możemy przegrać z Kotwicą Kołobrzeg, którego oczywiście nie dyskryminuję, bo no jakimś cudem w pierwszej lidze jest tam, gdzie my, to chyba nie mówi dobrze o nas, ale mniejsza. No myślę, że do baraży się nie dostaniemy. Tak całkiem szczerze. Chyba że na ostatnie miejsce albo przedostatnie. Ciężko powiedzieć, ale myślę, że albo dwa ostatnie w barażach, albo siódme miejsce. Tak gdzieś obstawiam. Ostatnie pytanie już na dzisiaj i chyba jest najcięższe. Czy Wisła awansuje do Ekstraklasy? Wracając do tamtego pytania, no mówiłem, że w tych barażach szóste, piąte miejsce albo siódme. No jeśli będziemy w tych barażach, to myślę, że i tak nie uda nam się wyjść, a jak uda, to mocno na styk. Ale gdy awansujemy do Ekstraklasy, powiem jedno, nagramy shortsa z fety.
I nie wiem, możliwe, że większość z Was oglądała Wiślackie Espresso na kanale Wisły Kraków. Moskal mówił, że czy zaśpiewa hymn Wisły. Powiedział, że zaśpiewa na fecie, jak wejdziemy do Ekstraklasy. Więc ja w to wierzę i na pewno to zobaczymy. I odpowiedź na pytanie brzmi: nie, nie wejdziemy do Ekstraklasy, no. Znaczy, chciałbym optymistycznie myśleć, ale z Wisłą czasem się nie da, a w mowach o Ekstraklasie tym bardziej. I myślę, że tym akcentem możemy zakończyć ten film. I co? Widzimy się na następnym filmie już po meczu z Llapi, po pierwszym meczu z Llapi. A więc na razie.